Czekaj. Nie, no to dobrze się... Raton Remy.
Ja też pierwsze jakie miałem. Panterkę. Fistera. Pax, pierwsze auto jakie wziąłem.
<laughs> Było pierwsze.
<laughs> Jego elektryczny samochodzik, który jest tak szybki, że...
Ja nie miałem przerobionych. Ja nie miałem przerobionych, ty kur...
Jaki szybki.
Czypaki.
Mój jest nieprzerobiony, tylko mój jest...
Przecież ty jesteś spocony, szmulu. Znaczy głupi też, też swoją drogą.
<laughs>
Tylko tam, cimci rymcie tam. Hopa, hopa.
Staram.
Ola prawa.
Tak mu zrób. To ja byłem debilu. To ja byłem debilu.
A co ty?
Ola jest przed tobą.
Ola prawa.
Niebieska nawet.
Fuck, proszę cię.
Jezus, przecież on jeździ jak naprawdę jak debil.
No wyprzedza. Tu się ciężko wyprzedza.
Debil kamikadze i wygrywa.
Ola prawa.
No niesamowite to jest. No, no przecież...
Dobra.
<laughs> Dobra, Lisek.
Lisek krzaczory.
Lisek krzaczory.
No wepchnęła mnie w drzewo, nie?
No bardzo dobrze, mówię. Ola.
Byłeś.
O, a nie można było tam jechać.
No mogłeś, kurwa.
O, zrobiła Ola to samo co ty, Lisek.
O.
Ja, tylko mnie nikt nie pomógł.
Mhm.
Ja nie potrzebuję pomocy do takich pepek.
Mhm. Jesteś samodzielną, niezależną, silną.
Pepegą samą w sobie. Nie, Pepegą...
Jezus Maria. Czuję właśnie, no.
Złapałam!
No, dziękuję, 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 dziękuję.
Fister nie oddaje na rail.
Ale za to sponsor dzisiejszego odcinka już tak.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Ja jestem Pepegą sam... Ja mam Vapid Flash GT.
To Flash chyba jest git.
Ale chłop tam... Tak, Flash GT tak.
Jest git, trzyma się całkiem nieźle.
Flash GT tak.
Mówię, no pierwsze auto wzięłam.
Colin McRae, przecież to jest samochód Colina McRae. McRae. Tak, tak, tak.
Chyba nie.
Tak, tak, tak.
A,
On Focusem jeździł?
Jak przerobisz, to tak. Tak.
naprostowałam cię, Shepard.
Fordem, no. Tak, tak, tak.
A.
Tak mi się wydaje.
Fokusem, no.
Możliwe, no to dobrze.
RS.
Mhm.
Chyba jeszcze wtedy nie było RS-ów, jak on jeździł, kolego.
Chociaż śmieję się.
To nie zabrzmiało jak śmianie.
Ależ...
Bo byłem skupiony.
No to no.
Mhm.
No zobacz to, no ja na dachu. Ty, on nie wstaje z dachu.
No to już nauczyłeś się czegoś o tym samochodzie. <clears throat> Ja bardzo nie chcę dostawać tych pędów centralnie na zakrętach takich. A pierdolę. <clears throat>
Oj.
Już mam komunikat nawet, że jak utknąłem, to mogę F-kę tam.
Wow.
No przecież...
Trochę zbyt skrętny, w sensie wydaje mi się, że trochę za dużo AD i on się już obkręca.
No, ty też masz zbyt skrętny ten cholerny pęd, na przykład jak dostaję na zakrętach, to wtedy to jestem na przykład podskrętny i nie skręcam w ogóle. Super jest.
Mhm.
<clears throat>
To może wolniej jedź. Albo wyprzedź Ole.
No, próbuję to zrobić właśnie cały czas, tylko jest wąsko. <clears throat> A Flash GT Oli najmniejszy nie jest.
Mhm. Drzewo.
Słuchaj, moim przeciwnikiem są tylko góry, więc jedź sobie z tyłu, problem z głowy.
Jezus, ile drzew.
Tu to są tak drzewa oryginalnie, czy to dosadzone?
Nie, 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 dodane, dodane, dodane.
Nie, posadzone.
<clears throat> Posadzony, no. Mączką kostną, jak w Minecrafcie.
Nie widzisz, jaki młodnik?
Jaki co?
Może młodnik, tak się mówi na zalesione obszary młodymi drzewami.
No tak, naprawdę? Nie wiedziałem. Stary, ja z miasta jestem, jakby, wiesz.
Się wydaje, nie wiem. Tak mówi zawsze kumpel, jak na Harpaganie szukamy jakiegoś punktu odniesienia.
Dobra. Uff. Uff, dobra. Jesus.
Teraz, jak się Rayleigh skończyło.
Mhm. No nie skończyło jeszcze.
No i właśnie się skończyło to, co mówiłam, za dużo D.
Wypadłaś?
Nie, nie wypadłam, ale mnie obkręciło.
Z powrotem Rayliona.
O, kozak. Nie jest tak źle z tym.
Ale takie szybkie to Rayleigh.
Nie, nie jest tak źle z tym flashem.
No, widzisz, może w końcu znalazłeś samochód, który jest w stanie ci, wiesz.
To kup sobie, a ja nie wiem, czy się da kupić flesza.
No. Da się, da się. Ja mam.
No, kiedyś się dało. Pamiętaj, że oni usunęli jakieś auta.
A, w tym sensie. Tak, tak, ale oni chyba co jakiś czas po prostu dodają, że można kupić przez jakiś czas jedno i potem zmiana.
Aha, rotację robią?
Tak chyba mi się wydaje, że tak.
Okej. Nie wiem, nie wiem. Ja mówię, no dzisiaj jak przecież odpaliłem te agencje i ten, to nie wiedziałem, że tyle rzeczy dodali do tej gry. Można by było kiedyś w sumie, ale to chyba na streamie najlepiej by było tak jakoś
No tak pogrindować sobie, no.
No.
pogrindować, posprawdzać te nowe rzeczy, co tam pododawali. Ale to ja już bym chciał chyba na tej nowej wersji. Bo tam są, ja lubię, tam są coś a la karnet można powiedzieć, nie? Że robisz misję i dostajesz nagrody.
Mhm.
Takie coś lubię, takie grindować rzeczy.
Czekam.
Robić, wiesz, na ekstremalnym poziomie.
Parkuros monstrosit. Marcuros monstrositos. Paxos.
Mebacu.
Paxos grande debilos.
My bad.
O, jest gracias muchos amigos.
<laughs>
Okay. Parkour!
Dobrze, no to ja czekam. Pa jak się wdupcyła. Pa, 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 pa. Zaraz dostanie przedkopy od kogoś, będzie krzyczeć. Jezus, zrobiłeś dokładnie to samo co ona. Boże.
Nieprawda.
Dokładnie tak zrobiłeś jak ona.
Lisek!
No, ja hamowałem.
Dzieci, proszę was.
No nie. A, dobra, udało się.
Przysięgam, że...
A.
Dobra, jadę od was, bo się nie da.
Ale mu pomogłem.
No, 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 no. Czekaj. Nie, no też dobrze się... Dobrze, to sam to zrobiłeś.
Dobra, ja już nie jadę tego.
Sam to zrobiłeś.
No.
Sam to zrobiłeś.
Nieprawda.
Tak.
Lisek tam mnie zdenerwował i trochę...
Tak trochę.
Muszę przyznać, że trochę mnie striggerował gnój.
Czemu cię Lisek striggerował?
No bo mnie wysrał.
Nie.
Prawie tak. Tam jak się wepchałeś, to mnie tak przykleiło do ściany, że nie mogłem ruszyć.
Aaaa!
O, dobrze, że slowki tu dałem.
Dobrze, no.
A można to na szybko zrobić? No można, proste, że można. Ja będę się tutaj... O! Oho, ho.
Nie doleciałam!
A!
O, a ja doleciałem.
Ty, a tutaj trzeba co? A, bo trzeba wpaść! A, i się nie pucujecie, łodzianie, szmaciarze.
No. Ale co nie... Co wpaść?
Gdzie tu trzeba wpaść? Co trzeba wpaść?
No wpaść tu trzeba do tego. Nie na górę, tylko do boku.
Na górę.
Jak na górę? A jak zamierzasz
Na górę.
Na górę.
zatrzymać?
No tu jest slołek.
No, taki mega duży slow.
Przecież po to mówił...
Spaliłeś Ewkę?
A, to zwracam honor.
Przecież Lisek mówił, że jest slołek.
No.
Jezus, ale ja go nie słucham zawsze, no. Ty się z nim ożeniłaś, nie ja. Ty go musisz słuchać.
No ja się z nim nie ożeniłam.
To co tu, pełne W czy nie pełne W?
O!
Pełne.
Pełne W, pełne W, pełne W, pełne W.
Pełne W.
Jak się... A, no tak, w sumie tak.
Ja za niego wyszłam za mąż. Ja się z nim nie ożeniłam.
W sumie, ja mówię, no tak, ja mówię ze swojej perspektywy, tak, no to... Tak.
O, ty!
<laughs> Chłop odpala pralkę.
Nie gadaj.
Zatrzymałem się.
No naprawdę pralkę, serio.
No wysrało mnie, no przecież ta gra jest spierdolona. Jebanym kurwa gównem.
No widzisz, ja się nie odpalam. Nie ma za co, Michał.
Natan Marcoń, uspokój się.
Oj!
<laughs> Pa.
Wypadłam.
O nie, tu nie jedziemy tędy. Uważajcie, bo przebija tu opony na UFO. Musicie wybrać dobrą stronę. Ale tu są dalekie punkty. O mój Boże. I coś się zaraz czuję, że... Co?
Ja tam wypadłem właśnie.
A.
O, zrobione.
No widzisz, Paksik, każdego denerwuje ten parkour.
Kolego, ja na slowkach jestem dopiero.
W jakich slowkach?
Na tym, co spadaliśmy razem w dół przed chwilą.
A, no to przecież ja jestem 2 punkty przed tobą.
To jest dużo.
No, nie.
Myślę, że tak.
No ale ty nie jesteś kapitalny w parkurze, no to jakby...
Aha.
No, puścisz mnie. Dziękuję. No ale tam się przylepił jak Maxi, sorry, tak chciałem powiedzieć, żeby ci dojebać trochę.
Nie, już nie jesteśmy kolegami.
<laughs> No, musisz obejrzeć to, co ci wysłałem w takim razie dzisiaj z Random Busem.
Dobra.
I z tym...
Czy ja miałem tu wlecieć?
Zależy, o co pytasz.
A nie, tam wyżej miałem wlecieć, okej.
O.
To nie hamuje, to nie hamuje, to nie hamuje, to nie hamuje. Bardzo nie chciałbym wpaść, bo to jest back checkpoint.
No.
Tak.
Bardzo niefajnie byłoby sobie wypaść.
Bardzo.
Bardzo.
Bardzo, bardzo.
O, tu jest dziura.
Dziura, dziura.
Ale gówno, weźcie skończcie tą mapę.
Uważajcie.
Mogę już Alt F4? Nie. Tak, jestem striggerowany, że już mi się nie chce, naprawdę.
Nie, graj. No graj. No co ty?
No mapa fajna. Przyjemna.
No całkiem tak.
Nie daję łapek w dół, ale teraz pójdzie.
No to musisz skończyć, żeby dać łapkę w dół.
No.
Albo przynajmniej poczekać, aż my skończymy.
To jest szansa, że nie skończę.
Albo, no właśnie.
No przecież nie dolatuje to gówno na tych wyskokach trójkątnych za ufami.
No, trzeba się rozpędzić tam. Ja też
A?
No to gówno mapa, no.
tam parę razy. Też parę razy
Mówiłem.
No szczerze?
robiłam.
No to tak normalnie to latywało w sumie.
Mi też w sumie. Nawet za daleko bym powiedział.
Fajnie.
Ty, ale to moje baco to się trzyma.
O.
O Jezus, gdzie tu? Za wysoko pojechałem.
Tu? Tym tak po skosie trzeba jechać?
A,
Ta.
Ta.
Jump with me.
Aha, trzeba było tak wolniej to zrobić. Boże.
To wolniej? Ja nic nie robiłem wolniej.
Kurwa, spadłam.
No rampkę taką, coś ten wyskok taki w górę trzeba wolniej zrobić, a nie na pełnej epie. To takie pięterka, co masz.
A to nie, to ja nie wiem.
Kurwa, co jest? Nie mogę tych pochyłych zrobić.
Okej.
No musisz się przyklejać do ściany mocno.
No przykleiłam się i mnie odkleiło.
I nie jechać na pełnej... Nie doleciałem!
No nie no, ja na pierwszym doleciałem.
Ale nikt nie pytał.
to prawda akurat.
I co to trzeba takiego zrobić?
Kółeczko.
3T?
W sensie, no takie, no tak, no. Cały czas idziesz dookoła tym takim.
Mhm.
Koniec.
Hium. Wąski przejazd na sam koniec.
Chuja widzę, chuja widzę, chuja widzę, chuja widzę.
Lisek, zejdź, nie siedź przed jej monitorem.
O, dobra.
No przecież ile razy mam ci mówić?
Już jestem, o przepraszam, przepraszam.
Boże.
Zrobione.
Dobrze.
Okrzyk się nie odzywaj, zobacz, jak mu ślicznie idzie.
No, już mi zaczęło iść, jak się przestałem odzywać. Ole, dogoniłem.
A można się zatrzymać gdzieś?
Nie, jak jest już taki w dół zjazd, to nie, trzeba na górze, tam gdzie się pali.
A, dobra.
A faktycznie mnie dogoniłeś.
To FK palę i czekam na was.
No, no.
Jedźcie.
<laughs> Jak ją jeszcze piję.
<laughs> Przytrzymałem ją.
<laughs>
No wiesz, tu walczyła o drugie miejsce, ja ją znam, ja ją znam.
Mhm.
No przecież jadę za wami, daj mi spokój.
Ale byś jechała przed nami.
Ta.
Co, gramy w Minecrafta?
O właśnie.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.